Hejka kochani, postanowiłam, że zacznę dzisiejszego vlogmasa o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści, dlatego że moja Lilunia dzisiaj usnęła przed dziewiętnastą i już wstała, więc mamy dzisiaj nockę i oglądamy nasze stare vlogi. Aktualnie oglądamy vloga z Teneryfy, jak byliśmy w...
Oglądam fokę.
Fokę, no. Jak byliśmy w takim jungle parku, e, także bardzo ciekawie.
Parku.
Słuchajcie kochani, no wczoraj Lilunia poszła dosyć późno spać, ale wstaliśmy o ósmej trzydzieści, a jestem nieżywa.
Dawałam. Dawałam.
<laughs> Ale no co mam poradzić, tak, no wstawałaś.
Dawałam.
No taka już y, tutaj, no nie wiem jak to określić, a wow, taka kolej rzeczy. Lilly na mnie wskoczyła. My dzisiaj jedziemy do mojej mamy na noc, bo moja mama też robi grochówkę. Yy,
Chodzą piosenki.
I właśnie no, w sumie to,
Kak.
to tak.
Kak.
<laughs> Dobra, trzeba tutaj okno na świat zrobić. Kurde, jeszcze źle w złą stronę wziąłem. Trzeba zobaczyć tą paskudną pogodę. O Jezu, nic ciekawego, kochani. A ja musiałam sobie zrobić taki harmonogram ćwiczeń, z tego względu, że już skończyłam tamto wyzwanie. Um, postanawiam od dzisiaj zacząć y, nowe. E, dzisiaj jest e, piątego grudnia i dzisiaj za chwilę zrobię pierwszy trening z nowego wyzwania trzydziestodniowego. No mam nadzieję, że będą takie efekty jak po tym y, wcześniejszym wyzwaniu. Zobaczymy, czy będą mi treningi odpowiadać. Jeżeli nie, to wrócę do tamtego wyzwania i będziemy sobie zaznaczać.
No i już wisi tutaj na lodówce, bo ja sobie odhaczam zawsze po treningu. No i nic, idę się zebrać, poćwiczyć. Dzisiaj krótszy trening, więc spoko. E, wykąpię się i będę się do Was odzywać. Okej, ja już po treningu spociłam się jak dziki Rex. <laughs> Idę się wykąpać i się zaraz do Was będę odzywała. Otwieramy dzisiaj troszkę szybciej kalendarze, dlatego że będziemy później jechać do mamy. I tutaj jest siódemeczka. O, o nie, wpadł mi tam. <laughs> I w siódemce... Słuchajcie, nie mam pojęcia, co to jest. Yy, hmm, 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 już Wam mówię. Yy, to jest... Yy, jak to się nazywa? Highlighter. <laughs> Jezu, rozświetlacz. O, no. Yy, także tak się prezentuje. Już Wam postaram się pokazać tutaj na ręce.
Pinka.
Taki leciutki, więc ładny. Yy, dobra. Yy, tutaj otwieramy siódemeczkę w tym. W końcu się zaczynają jakieś normalne rzeczy. O. No zaczekaj. I tutaj są cienie. I uwaga, najbardziej wyczekiwany oczywiście tutaj.
Czekaj.
No czekaj.
Pu, pu, pu.
Zaraz schowamy. I tutaj proszę Państwa. Czekaj, mama nie może coś. A. O! Co wyjąć? A! I do buźki. Brawo! A jadłaś śniadanie? Jadłaś kanapkę, to możesz już czekoladkę zjeść, tak? No to super. Ja, kochani, lecę zmyć naczynia właśnie. Coś, co mnie prześladuje od wczoraj, ale nie, wczoraj mi się za Chiny nie chciało tego robić. Dobra, ja umyłam ząbki. Teraz yy, uczesałam się w kitka, yy, bo nie chce mi się tutaj włosów jakoś to specjalnie ogarniać. W ogóle nie chce mi się siebie ogarniać. Idę się spakować i idę spakować prezenty na Mikołaja. I będziemy się zbierać do mamy. Miałam być później, ale pojadę wcześniej, bo w sumie to nie wiem, jakoś nie chce mi się w tym domu <laughs> siedzieć. Także no. Moi mili, zobaczcie, jaką mam piękną córkę dzisiaj. Te kozaczki, rajstopki w grochy i tutaj w kotki sukieneczka, tak? No zakładaj czapę. No i kochani, dziś cudowny dzień, bo nie musiałam odśnieżać szyby, także spoko. <laughs> Dobra, lecimy. Lalenio, idziesz do babci i dziadzi? No to super. Kochani, idę właśnie do sklepu po mięsko na grochówkę. A dawno tutaj nie byłam w sklepie i parują mi oksy od maseczki, ale damy radę. A kto tu tak ładnie zaparkował? No kto?
A tutaj moja mama już wprowadza nastrój świąteczny również. Słuchajcie, to jest moja najwierniejsza fanka na świecie. Ona czy jest w domu, czy jest u babci, to ogląda <laughs> moje vlogmasy. Także nabijają się wyświetlenia, Lilunia, tak? A ty lubisz oglądać siebie w telewizji? Nie kłam. Zawsze jak siebie widzisz, to się śmiejesz. A słuchajcie, to jest hit. Zobaczcie, ta lalka Baby Born to jest moja z dzieciństwa. Nie wiem, czy wam kiedyś mówiłam. Ona już tyle przeżyła, ona ma z piętnaście lat, jak nie więcej. Prawda?
Nie.
A wciąż taka piękna. I co najlepsze, lalka nazywa się, nazywa się Dulce Maria, bo kiedyś był taki serial y, Mała Księżniczka czy coś takiego. Jak oglądaliście, to dajcie mi znać. Y, I właśnie ona się nazywała Dulce Maria. I to był cudowny serial, ona była taka śliczna, ta dziewczynka. No i dlatego ta moja lalka się tak nazywała. Cool story, bro, ja wiem. <laughs> Lala zrobiła siusiu lilu, le, <laughs> Lileczko? No tak, no to pokaż wszystkim, jak mamusia zmienia.
Ciągnik to.
Nie wiesz, kto... No, tą stroną. Jeszcze w tle <laughs> słychać mnie z vlogmasów. O, jak super! <laughs> Idziesz zobaczyć, czy Mikołaj coś ci włożył do bucika? Idź szybko zobacz, czy coś jest w buciku.
Ojejku, to pewnie był Mikołaj.
No idź szybko do bucika. Ojejku! Co to?
Ładnie.
No, a zobacz, co tam jeszcze jest.
Bulia.
Puzzle? No to weź puzzle. No.
Ojeju, prezenciki.
A zobacz, co tam w środku jest.
Mikołaj był. To chyba jakaś bluzeczka czy coś.
Pokaż bluzeczkę. No pokaż tu do przodu. Z Miki.
Miki.
A zobacz, co tam na dole jeszcze jest.
A jakie ładne skarpetki tam leżą. Z bałwankiem.
A tam chyba coś jeszcze jest.
A co tu jeszcze jest? Jajo, ojejku.
A wasze dzieci jak usypiają. <laughs> Dzień dobry. Wstajemy? Lilly. Idzie rak. Nieborak. Już długo śpisz, kochanie. Wstaniesz? Hej. No jaka duża. Chcesz piciu? O, proszę. Jaka śliczna dama. Dzień dobry. Hej. Wstajesz? Nie? A kochasz mnie? Kochasz mnie, bąbelku? No napij się piciu. Pyszna? Pycha? Kochani, ja w sumie odsypiałam dzisiaj dzień, więc takie słabe te Mikołajki, bo Lilly w nocy się budziła bardzo. Nie wiem, czy to po prostu kwestia tego, że y, u rodziców spałyśmy, czy co. Ja teraz zrobiłam tortillę, to znaczy wstawiłam właśnie do piekarnika, ale nie, nie nagrywałam tego, bo po prostu najzwyczajniej w świecie mi się nie chciało. Y, I przypominam Wam, że pod poprzednim vlogiem, vlogmasem, <laughs> jest możliwość, żebyście wzięli udział w losowaniu kartki świątecznej ode mnie, także Was zapraszam tam. Co i jak to będziecie mieli powiedziane w tamtym vlogmasie.
No i ja zrobię zaraz tortillę i muszę się zbierać za montowanie tego, bo mm, troszkę jestem w plecy, ale mam nadzieję, że wszystko yy, nadrobię. E, także trzymajcie kciuki. No i kochani, ja się już z Wami pożegnam. Dzisiejszy dzień wyglądał tak dosyć specyficznie, ale no. <laughs> Mam nadzieję, że jutrzejszy będzie troszkę ciekawszy. Jutro już się zaczyna poniedziałek, także no. Łapka w górę i widzimy się w kolejnych vlogmasach. Pa, pa!